Hi, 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 hi. Chyba się z nim pokłóciłaś. Z kim? Z kim się pokłóciłam? <laughs> Lepiej się czujesz? Trochę tak, trochę nie. W sensie muszę dalej, jakby teraz jadę nagrać za chwilę odcinek do galerii, jak będę swój pokój robić świąteczny trochę. Nie wiem, o której zamykałam tą galerię, więc może być przypał, ale whatever. Z Marcinem. W sensie oh, ja bym chciała wam mówić wszystko, jak jest, ale no nie mogę, nie mogę. W ogóle to nie jest tylko moja sprawa. Gdyby to była moja sprawa, to bym wam powiedziała, o co chodzi, ale jako że to też chodzi o kogoś innego, no to nie mogę tak po prostu. Czemu to jest 17 tysięcy osób? Więc nie mogę tak po prostu kogoś biznes tutaj ten. Założyłam się z koleżanką, czyli pozdrowisz, pozdrawiam. Jesteś fajna. Thank you. Co sądzisz o nowym teamie? I don't know. I don't really know the fuck. Nie wiem, no. No nie wiem, no jakby. A kiedy widziałaś się z Kosterą? Z Kosterą ostatnio się widziałam. Byłam u niej jakoś tydzień, 2 tygodnie temu może. Jadę teraz do niej. O kurde. Co dzisiaj jest? Aha, ja miałam do niej jechać w czwartek. Ale nie wiem, czy jadę, bo chyba jadę do Zakopanego. Chyba, nie wiem, to jest jeszcze wstępne. Jesteś zła na Natsu? Nie, zła nie. Nie. <laughs> Założyłam się sprawdzić, że stop pytania o Marcina i Team X. Ja, jakby wiadomo, że będziecie się pytać o to. Ja, wiecie, jestem osobą publiczną i to jest dosyć ciekawy temat, więc rozumiem, czemu oczekujecie tak bardzo ode mnie odpowiedzi, ale no tak jakoś kurde, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie za bardzo wiem, co powiedzieć na ten temat. Jakby mam swoje odczucia tutaj w środku, ale kurde, no nie zawsze można mówić to, co się myśli, więc ja tutaj trochę ten, jakby, you know, it is what it is. Wyglądasz, jakbyś płakała przed chwilą albo miała alergię. <laughs> Shut up, kurwa. Nie, płakać nie płakałam.
Nie, nie płakałam. A alergii też nie mam, mam ale zatkany nos, nie wiem, o co chodzi. Wracasz na Wigilię do Kościerzyny? Nie, na Wigilię ja będę gdzieś dalej, gdzieś, nie mogę wam powiedzieć gdzie, wylatuję za tydzień! Za dokładnie tydzień. Ja w ogóle dzisiaj się zorientowałam, że został mi tydzień. Został mi tydzień tutaj, więc ja muszę się ogarnąć. Teraz w ogóle jadę na 2 dni do Zakopanego, potem wracam i muszę jechać do Kościerzyny. I po Kościerzynie wracam tutaj do Warszawy i od razu gdzieś jadę, gdzieś wylatuję, więc <laughs> super excited. Zrobisz room tour? A dzisiaj nagrywam odcinek, gdzie zamieniam swój pokój na bardziej świąteczny. W ogóle patrzcie, mój napis mi spadł. On mi cały czas się odkleja. Zamieniam swój pokój na bardziej świąteczny, więc tam zobaczycie mój pokój. Za którym razem zdałaś prawko? Za trzecim. Czym robisz kreski? Dzisiaj zrobiłam Banana Beauty. Powiedz, stop with the powiedz coś tam, coś tam, bo się założyłam. Co ze Stu? Nie wiem, nie wiem. Wczoraj z nim gadałam, że o, Sylwester Adam Wardęga chce ci wysłać wiadomość. Oj, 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 Sylwester Adam Wardęga chce mi wysłać wiadomość. Ciekawe, o co chodzi. Pisał do mnie też jakiś czas temu na Instagramie, czy chce się z nim spotkać w Warszawie. Like, bruh, what? Nie, why? Why? Pozdrowisz mnie? Dodaj Marcina. Marcina nie ma. Jak jesteś super. Thank you. Thank you so much. To naprawdę dużo dla mnie znaczy. Serio. Takie miłe komentarze. It means a lot to me. Mam zatkany nos. Nie wiem czemu. Czekajcie. Wylatujesz sama? A nie mogę wam jeszcze powiedzieć, z kim lecę, ale już z góry mówię, że nie z Marcinem, bo wszyscy będą się pytać, czy z Marcinem? Nie, Marcin nie. O kurde, jest 20 tysięcy osób. O, Sylwester Wardęga znowu napisał. Bardzo bym chciała sprawdzić tą wiadomość teraz z wami na bieżąco i dać wam moją reakcję, ale jak wyjdę z tego live'a, to nie będzie widać. Chociaż zastanawiam się, poczekajcie, mam sprawdzić tą wiadomość? Możemy sprawdzić tą wiadomość razem, okej? Tylko że muszę wyjść wtedy z live'a, ale zaraz wracam, okej? Więc czekajcie, zaraz wracam, tylko sprawdzę wiadomość od Monsieur Sylwester Wardęga. Czekajcie sekundę.
What the fuck? What the fuck? What the fuck? To jest jedyne, co ja mogę powiedzieć. Więc pan Sylwester Wardęga zrobił grupę na Messenger. Dodał mnie i Marcina i się pyta, czy robimy nowy team. Bruh. What? Why? What the fuck? What the fuck? Anyway, lecimy dalej z pytaniami. Wolisz Stu czy Natsu? Stu. Wiesz, że Dixie Amelio, Dixie D'Amelio schowali konto? <laughs> Masz chłopaka? Nie, nie mam chłopaka. Nie mam chłopaka. Nie, oficjalnie nie mam chłopaka. U ciebie działa YouTube? Tak. Tak, u mnie działa YouTube. Kiedy będą następne ubranka na sklepie? Nie wiem, jakoś na dniach. Kurde, czekajcie, bo oni tam chyba piszą coś na tej grupie, a mnie tam nie ma. Co w ogóle? Nie wiem, czy słyszeliście, co on wczoraj powiedział, Wardęga. To było takie trochę, jak to Polacy mówią, niesmaczne. A mianowicie zarzucił mi. Widzicie, tego ja się bałam w relacji mojej i Marcina, dlatego ja też nie za bardzo chciałam, nie za bardzo uśmiecha mi się być, znaczy w jakiejkolwiek relacji z kimś, kto też jest influencerem i takim mocnym influencerem, bo wtedy jest to takie, o, ona się trzyma z nim dla zasięgów, on jest z nią dla zasięgów, bla, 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 on, wszystko dla zasięgów, bla, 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 bla. I wtedy robi się tak niezręcznie. I wczoraj Miss Your Sylwester Wardęga właśnie zarzucił mi, że ja teraz się przykleiłam do Marcina, bo on ma wyższe zasięgi. I to no, jakby ja wiem, jak jest, w sensie, ale po prostu zrobiło się tak niezręcznie. To było takie, teraz jakby czuję, że ja muszę udowodnić Marcinowi, że ja nie trzymam się z nim do zasięgu, więc to było takie, jak to Polacy mówią, niesmaczne, więc no tak, no myślę, że kto jak kto, ale no, no nie, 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 nie. Zrób live'a z widzami. Może później, może później, babene, babene. Chcesz być na tę chwilę w związku? Ja myślę, że jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Ale <laughs> nie wiem, jeszcze nie, nie. Ja chcę tylko powiedzieć, że dziękuję, bo jesteś moją motywacją. Dziękuję bardzo, to dużo dla mnie znaczy, naprawdę. Thank you, baby girl.
Jeżeli jest twoim przyjacielem, to powinien wiedzieć, że nie jesteś z nim dla zasięgów. Wiecie co, ten świat influencerów jest mega popieprzony. Ja nie oczekuję, że wy to zrozumiecie, o co mi chodzi. Ja też nie wiedziałam, o co chodzi, ale teraz jak już siedzę w tym świecie influencerów, to wszyscy patrzą na zasięgi i wszyscy jakby wykorzystują, jakby jest coś takiego, że ktoś się trzyma z kimś dla zasięgów i w ogóle. No ale no nie wiem, no myśl, jakby między mną a Marcinem nie... Wydaje mi się, że nie ma takiej relacji, no ale nie wiem, no tak jak Wardęga to wczoraj powiedział, to ja miałam takie... Niezręcznie się po prostu zrobiło. Jeszcze Marcin to wrzucił na story jakiś debil. A będziesz w jakimś teamie? Nie, nie będę w jakimś teamie, ale wczoraj się śmialiśmy. Rozmawiałam z... Nie wiem, czy ta osoba sobie życzy, żebym mówiła o z kimś, żebym rozmawiała. Ale rozmawiałam z pewną osobą i śmialiśmy się, że śmiesznie by było, gdybyśmy zrobili takie, siema, my wracamy z powrotem do nagrywania, bla, bla, bla. A Lexy Marcin wie, że nie jesteś z nim dla hajsu. <laughs> Nie. To jest skomplikowana sprawa, tak w sensie, no, wydaje mi się, że wie, no, znaczy ja dla hajsu na pewno nie, w sensie ja nic od niego nie ciągnę, ale nie, dla zasięgów, ale no to też wydaje mi się, że nie wiem, po prostu to komplikuje relacje, takie zarzucanie, bo niby wiemy, że nie, ale gdzieś tam może teraz Marcin podświadomie, to się mówi, będzie, nie wiem, może tak myślał, czy coś. Pokłóciła się z Marcinem? Nie. Nie. Zróbcie diss na Team X. Nie, gdybym ja wam mogła powiedzieć, co tu się odwala w ogóle. W sensie, ja nie będę nagrywać żadnego dissa ani nic, ale no śmiesznie. Czemu Steve nie nagrywa? Bo stwierdził, że on woli siedzieć po drugiej stronie kamery. I być jakby director. Pokażesz kotka? On gdzieś tutaj leży, ale nie wiem gdzie. Frankie! Frankie! Ja słyszę, jak on chrapie, ale nie wiem, gdzie on jest. Będę musiała w ogóle zaraz kończyć. Mam dzisiaj też współpracę do wrzucenia, więc wyczekujcie współpracy. Jest to z panią Letty Shops. Ups, sorry.
Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Ta z TikToka, ta, jak ona leci? Zapomniałam tytułu, ale to leci tak. Can't make your wife, can't make a wife out of a hoe. No. Czy gdyby Marcin zaproponował dziewczynę, bym się zgodziła? <laughs> Byś chciała mieć zwierzątko? Na razie nie. Na razie mam Frankie i to mi starczy. So there you go. Can't make a wife. Co najbardziej lubisz robić w wolnym czasie? Siedzieć na TikToku. Albo spotkać się ze znajomymi. Czytaj. Mam teraz dwóch znajomych. Ile miesięcy ma twój kotek? Nie wiem, chyba 6 albo coś takiego. A kim jest ten nieoficjalny chłopak? <laughs> Ale jak ja powiedziałam, że ja mam nieoficjalnego chłopaka. Chyba. Nie wiem, cała akcja związkowa w ogóle to jest takie dziwne, nowe, w sensie jak ktoś, tyle osób śledzi to wszystko. To jest śmieszne, dziwne i trochę straszne. So there you go, oh, can't make a wife. Oh. Co sądzisz o nowym Team X? Jakby nie wiem, no nie będę tutaj po nich cisnąć, bo nie wiem jak, nie wiem, no nie znam ich prywatnie, ale dziwnie podchodzą do starszego, do OG Team X. Nie wiem, czemu oni próbują za wszelką cenę udowodnić, że są lepsi. Nie wiem, może są, może nie są, ale no not cool. Uwielbiam twoje filmy. Thank you. Thank you. Dostałaś propozycję dołączenia do Teamu XD? Team XD, Team X2. Nie, nie, nie dostałam. Co sądzisz o Patrycji z Team X2? Nie wiem, jest mi trochę jej żal, bo no ona nie może za to, że wygląda podobnie do mnie. Ja nie wiem, nie oglądałam jej filmików wcześniej. Pamiętam tylko, jak leżałam raz ze Stewartem, przeglądaliśmy sobie YouTube'a i napotkałam na jej film, bo ona dodała mnie w tytuł i był film coś pod tytułem Czy jestem siostrą Lexy, czy jestem spokrewniona z Lexy, czy coś takiego. I ona w tym filmie była oburzona, można tak powiedzieć, że ludzie ją porównują do mnie i bardzo chciała, żeby ludzie przestali tak mówić. I myśmy ze Stuartem się z tego tak śmieli, a teraz ona już Team X, więc tak śmiesznie w ogóle. W życiu bym nie pomyślała w tamtej chwili, oglądając tamten odcinek, że ona będzie za ileś tam miesięcy na dokładnie w tym samym miejscu co ja. Jakbyś dała imię córce albo synkowi? Nie wiem, nie wiem. Podobają mi się imiona na K. Pokażesz paznokcie? Christmassy. Ale przed moim wylotem chciałam zrobić nowe, tylko że one jeszcze nie mają odrostów, a został mi tydzień. Robisz najlepsze vlogmasy. Nie, to jest kwestia. W ogóle słuchajcie, co się odwaliło dzisiaj. Ja pierwszy raz w życiu znalazłam się na karcie na czasu. Na czasie, czy jak to się tam nazywa. Pierwszy raz w życiu. Ja nigdy nie byłam na karcie na czasu. Nawet na 45. miejscu. A dzisiaj mój film, który wczoraj wrzuciłam o 23:15, który trwa minutę i ja go nagrałam z łóżka, jest na karcie na czasie. Jest na piątym miejscu. Nie wiem, co tam się odwaliło, ale crazy. Chcesz mieć dzieci? Tak, bardzo, bardzo. Nie mogę się doczekać, aż będę miała dzieci. So there you go. Oh, can't make a wife out of a hoe. Kiedy kissing, kiedy